Dzisiejsze sukcesy opoczyńskich piłkarzy mają głębokie tradycje. Nie były to mecze na tak wysokim europejskim poziomie, bowiem były to dzikie czasy i dzikie drużyny. Aby dopełnić ten kielich goryczy, należy powiedzieć, że miało to wszystko charakter społeczny. Drużyny ze Skały, Śmiglówki, miasta, Staromiejskiej stanęły do rozgrywek. O nagrodę. Jaką? O piłkę. Dziś by to już nie przeszło. Po prostu zawodnicy się postarzeli. W hołdzie tradycji uczniowie naszego liceum ekonomicznego urządzili Andrzejki. Najwięcej emocji i śmiechu dawały efekty lania wosku. Wychodziły wówczas różności. A w tym przypadku oglądamy na zdjęciach lanie, które podobno dało żeńską część garderoby. Wszystko, tak jak z młodymi bywa, zakończono tańcem. Poruszano się wówczas znacznie wolniej. Nie wynaleziono jeszcze szybszej rytmiki. Sympatyczna uroczystość. Nauczyciele z całego powiatu spotykają się w sali kina Hutnik. Jest dość dużo Są zadowoleni. Programowo muszą być takimi, bo to w tym zawodzie bywa już od lat. Jak tu się nie cieszyć, kiedy się jest nagradzanym i to takimi medalami, których nie jest w stanie zrównoważyć żadna pensja.